zero zero. No ja będę zaraz znowu, to się nie lubi skończyć tak tego. O, jeden zero. Przegrywałem.
To my nie, my nie.
Gracze bardzo, tak?
Nie, nie znamy.
Ale no nie wiem, to... to...
No to dobra. Dobra.
Nie mam. Ja jestem na, na tego, na meczu. Na Karpatach, no. zero zero. No. No ja będę zaraz w domu, to raczej niedługo skończę tak do tego. Dobra. O, jeden zero. Przegrywają. No to przegrywają, no to no, no, no przegrywają, no przegrywają. No. Dobra. Na listę zgłoszeń mam stroję, mam wszystko na nich.
Zmianę w drużynie Krośnieńskich Karpat. Boisko opuścił zawodnik występujący z numerem siedemnastym Woźniak Mateusz. Podziękujmy mu gorącymi brawami za grę w dzisiejszym spotkaniu. A jego miejsce zajął zawodnik występujący z numerem piętnastym Mejer Sebastian.
Chodź! Chodź, Maro! Chodź, Maro! Chodź, Maro! I teraz do niego, do, do bramkarza! Chodź, chodź, Jureczku!
Zawodnik występujący z numerem dziesiątym Piotrowicz Marek, a jego miejsce zajmuje zawodnik występujący z numerem dwudziestym pierwszym Kruk Dominik.
Jedź, jedź do Maro! Super piłka!
O.
Jedź, jedź do Maro! Super piłka!
W tym momencie sędzia główny dzisiejszego spotkania zakończy mecz. Karpaty uległy Orlętom zero do jednego, a wszystkich kibiców zapraszamy w środę na godzinę szesnastą trzydzieści. Karpaty Krosno podejmować będą.
No wprawdzie nie wpisałeś się na listę strzelców dzisiaj, ale bardzo dobre zgranie do Pawła w tej bramce. No i miałeś chyba udział w tym golu. Generalnie konsekwentne zwycięstwo. Może troszeczkę szczęśliwe, bo Karpaty miały sytuację, ale mimo wszystko chwała dla was za zdecydowanie lepszą grę niż poprzednim wyjazdem.
No, zgadza się, w końcu musieliśmy się na wyjeździe przełamać. Cieszymy się, że wyszło właśnie to dzisiaj w Krośnie. A Karpaty potwierdziły, że naprawdę są niezłym zespołem. No po prostu po strzelonej dla nas bramce Karpaty zdominowały to boisko. Myśmy po prostu bronili wyniku. Trzy punkty nas w zupełności satysfakcjonowały. No ale cieszymy się, że wygraliśmy, przełamaliśmy w końcu wyjazdową niemoc. Nie mogliśmy wygrać meczu. No i żeby tak dalej.
Najważniejszy wniosek, znowu lider w Radzyniu, no. Chyba mało kto by tak ładnie strzelić, ale no jest pięknie dzisiaj.
A jeszcze jest dużo kolejek, także wszystko się jeszcze może pozmieniać. No wiadomo, tutaj się raz wygrywa, no jak jest się wysoko, czy dwa razy się przegra, po prostu spada się tu trzy cztery lokaty niżej. No po prostu cieszymy się z tego, co teraz jest na tą chwilę. No wygraliśmy, trzy punkty mamy, teraz po prostu trzeba wygrać z Promykiem Malawa i po prostu cały czas się piąć w górę tabeli.
Dobra, dzięki. Ten wyjazd dzisiaj gra dużo bardziej konsekwentna niż w poprzednich spotkaniach wyjazdowych Polonia Przemysł w Tomaszowie. I dzięki tej konsekwencji no wyszarpaliśmy to zwycięstwo w Krośnie i mamy lidera, no tylko się cieszyć.
No ja też myślę, że dzięki konsekwencji, dzięki dużemu zaangażowaniu zawodników, no i przede wszystkim dobrej grze całej, całej drużyny i, i tych zawodników, którzy, którzy weszli. Mecz był bardzo, bardzo trudny, bo Karpaty to dobry zespół. Ja zresztą mówiłem chłopakom przed e, rozpoczęciem meczu, że to dla mnie jeden z lepszych zespołów, zresztą przegraliśmy u siebie. No i bardzo cieszy zwycięstwo, bo mieliśmy w końcówce troszeczkę, można powiedzieć, szczęścia, tam Robert Kazubski blokował tą piłkę, ale, ale myślę, że nie jest to, że jest to zasłużone nasze zwycięstwo.
Generalnie rzecz biorąc, potwierdziły się te wszystkie opinie, tak jak powiedział o Karpatach, bo próbowały grać piłką. Całkiem fajnie to wyglądało, ale no mimo wszystko brakowało tego ostatniego podania. No wam też w dużej mierze, ale jednak jedna akcja zadecydowała. Tak się, tak się gra na wyjazdach. Skutecznie jedna akcja. Dziękuję.
No nam, nam też, nam też nie brakowało grania piłką. Myślę, że nawet żeśmy dzisiaj, to był jeden z lepszych naszych meczy, jeśli chodzi o operowanie. Biorąc pod uwagę, że no nie mogło grać jednak kilku kluczowych zawodników, no to jeszcze tym bardziej trzeba zespół pochwalić za konsekwentną grę do końca i, i utrzymanie tego zwycięstwa. Także tak jak już powiedziałem, no, cieszy zwycięstwo, będzie miła podróż powrotna.
W końcówce też bardzo fajnie się pokazała młodzież, która udźwignęła trudy tego spotkania i utrzymała to. W końcówce bardzo fajnie się pokazując i udowadniając, że ta trzecia liga to nie są wcale takie wrogie znacznie
Ja tak. No na pewno być może, że to nie jest jeszcze czas na to, żeby grali cały mecz, ale, ale myślę, że systematycznie, tak jak Piotrek Struski czy, czy Dominik dzisiaj Struk bardzo, bardzo pozytywnie się zaprezentowali. Także oni będą też swoje szanse dostawać, ale, ale mówię, no na pewno w dzisiejszym meczu swoje zadanie spełnili.
Dobra, to tyle. Tylko jeszcze poproszę imię, nazwisko.
Grzesiak Zbigniew, trener.
Dziękuję.
W dzisiejszym spotkaniu z Karpatami Karpaty próbowały sprawdzić to, z czego one słyną w tej lidze, czyli piłką, gra konsekwentną, można powiedzieć krakowską, którą pan kieruje tutaj chwalę. No ale niestety brakowało tego wykończenia, co by nie mówić, no, tej skuteczności, bo gdybyście wykorzystali połowę tego, co mieliście dzisiaj, no na pewno Orlęta nie były punkty.
Zgadza się, no e, powiem tak, że zagraliśmy o niebo lepiej niż z Siarką, e, no ale e, bardzo nieskutecznie. Wydaje mi się, że, że piłkarsko i z akcji stworzyliśmy dużo więcej e, sytuacji, dużo e, lepszych sytuacji. Niestety w piłce wygrywa drużyna, która, która strzeli bramkę. No, z sytuacji samych e, meczu się nie wygrywa. Dzisiaj e, Orlęta wykorzystały, można powiedzieć, że chyba e, jedną z nielicznych sytuacji, którą miały e, pod naszą bramką. E, zakończyły e, strzał e, w światło bramki e, bramką. Dało im to e, trzy punkty. No, ja powiem tak, że zostawiliśmy dzisiaj bardzo dużo zdrowia e, na boisku i próbowaliśmy wszelkimi sposobami e, pokonać bramkarza Orląt. No, w dzisiejszym dniu e, te celowniki nie były nastawione. No, nie możemy coś odczarować tego naszego e, boiska. Kolejny mecz u siebie e, bez, bez punktu nawet. No, Orlęta były w naszym zasięgu przy e, lepszej skuteczności i troszeczkę przy, lepszych, przy lepszym podejmowaniu decyzji pod polem karnym. Myślę, że, że te bramki byśmy strzelali. No, bardzo szkoda tutaj Kamila, który już po dziesięciu minutach e, musiał opuścić boisko. Wiadomo, że to jest e, napastnik, który już jest doświadczony i, i który daje dużo drużynie. Wszedł Kamil Pęcak, e, harował i próbował z e, wszystkich możliwości, jakie ma, ale no, No jeszcze wiadomo, że, że pomału wchodzi na boiska trzecioligowe, to był jego drugi czy trzeci mecz dopiero i, i e, uczy się dopiero grania i też nie można na nim e, opierać gry. No, Bartek też dwoił się i troił w tym ataku, próbował strzałów z dystansu i z głowy i e, no nic, nic, nic nie wchodziło i e, bardzo przykro, bo, bo kolejny mecz i kolejna porażka, nie tak to miało wyglądać. Mamy mocną drużynę e, i, i, i e, umiemy grać w piłkę, ale no, przy tym trzeba troszkę mieć skuteczności i też szczęścia pod tą bramką, a dzisiaj szczęście było po stronie Orląt.
Kolejny daje punkty dzisiaj drużynie Orląt, chociaż po bardzo ładnej akcji yy, Wróblewskiego, Danielaka i twoim wykończeniu. No chyba miło, bo konsekwentną grą do końca udało się wyszarpać punkty na naprawdę trudnym terenie.
Oczywiście zgodzę się z tym, że graliśmy naprawdę kilka akcji bardzo dobrych yy, yy, zrobiliśmy, przeniesienie ciężaru pola na boki, dośrodkowania, naprawdę kilka akcji było bardzo fajnych. Fakt faktem, ciężka podróż, yy, ale zrobiliśmy wszystko, żeby się jak najszybciej pobudzić yy, przed pierwszym gwizdkiem, żebyśmy po prostu weszli w mecz, że nie śpiący. Myślę, że zasłużyliśmy na zwycięstwo, bo mieliśmy więcej sytuacji troszeczkę, do, może nie stuprocentowych, ale na pewno więcej niż Karpaty. No myślę, że, że na, z ciężkiego terenu wyszliśmy ogromną ręką i nieważne, że tam ja strzeliłem bramkę, czy tak jak ja powtarzam, no, zwycięstwo jest najważniejsze, a przede wszystkim y, trzy punkty y, i cieszy bardzo. I jeszcze chyba z tego, co się zorientowałem, to jesteśmy liderem i, i oby tak dalej, trzy punkty i wracamy się, miła podróż i myślimy o następnym meczu.
Dobra.
Dziękuję.
Oceniałbyś wyróżniającą się postacią dzisiaj w drużynie Karpat. Twoje akcje lewą flanką no, sprawiały sporo zagrożenia w defensywie Orląt, no ale niestety nie udało się, no zabrakło chyba troszeczkę tej zimnej głowy i skuteczności pod bramką, bo chyba tak naprawdę niczego więcej.
Sebastiana. Sebek, ale Sebek chodził jak żyleta.
Znaczy, może to zabrzmi śmiesznie, ale zabrakło szczęścia, bo szczęście jednak w piłce musi być. No Orlęta dzisiaj miały to szczęście. Wydaje mi się, że myśmy byli u nich słabszą drużyną, wygraliśmy dwa jeden, oni dzisiaj też nie byli od nas lepsi, no ale są piłkarsko, ale jedną bramkę strzelili, więc wywożą od nas trzy punkty. A co do, co do mojej gry, no to, to nic nie zmienia, bo co z tego, że są wrzutki, jak nie ma bramek. No, sam miałem bardzo dobrą sytuację w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, ale niestety się nie udało.
Tak, on dobrze grał. O, chodził jak biła.
Natomiast no, myślę, że drużyna Orląt zaprezentowała się naprawdę mądrze, bo przytrzymywali piłkę, nie wybijali na oślep i jest to dobra drużyna i na pewno może się, na pewno będzie walczyła o awans.
Dziękuję.
Nie da się ukryć, że piłkarsko Karpaty byli lepszym zespołem od Orląt. Naprawdę graliście fajnie piłką, no jak na zespół trzecioligowy to całkiem dobrze to wyglądało, no ale zabrakło no, tego dostawienia nogi w decydującej sytuacji, chyba tylko tego.
Tak, zgadza się. Mieliśmy przewagę, z boku wydawało się, że, że posiadamy, lepiej gramy piłką i, i brakowało tego dostarczenia, no, dostawienia nogi, wykończenia akcji.
Nawet w końcówce, te dwie ostatnie sytuacje, tam szczególnie Kozioł miał bardzo dobrą okazję, no nikt chyba by się nie obraził goście też, gdybyście tam strzelili tę jedną bramkę i zremisowali.
Mhm. Mówił, no tak, mówił, że się pośliznął przy oddawaniu strzału i tak wyszło, że piłka poleciała nad bramką, niestety. Proszę, staniesz.
Skok staniesz.